Cześć, siemaneczko nasi drodzy widzowie, witamy Was bardzo serdecznie na kanale Izunka i JM.
Siema, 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 siema.
Ja jestem Izunka, a to jest JM, a to jest kanał Izunka i JM i dziś, moi drodzy, będziemy grali w Devil May Cry. Mam nadzieję, że jesteście gotowi przeżyć z nami tę cudowną, fantastyczną, horrorystyczną przygodę właśnie w świecie Devil May Cry'a. I trzymajcie za mnie kciuki, bo większość jest zaplanowane, że większość część gry będę grała ja. A jeśli nie będę mogła, to Marcinek będzie mi pomagał. Także zapraszamy na kolejną serię odcineczków!
No czas pokaże.
Mam nadzieję, że jesteście gotowi.
Tak jest, moi drodzy.
Ja jeszcze tak tylko szybciutko przypomnę o zostawieniu łapeczki w górę, o napisaniu komentarza i oczywiście odwiedzeniu nas na Instagramie Timiza numer 1 i Jremowski podłoga 13. Zapraszam Was mega serdecznie. Serię Devil May Cry zaczęliśmy, w sumie ja usłyszałam o tej grze, jak szukałam do Zgadnij jaka to gra. Mi się spodobało, powiedziałam Marcinkowi, że chciałabym zagrać, no i mam nadzieję, że później obejrzałam serial i mam nadzieję, że będzie git.
Później obejrzałeś serial na Netflixie.
Także
Później była przecena duża na te gry.
moje nadzieje są płonne. Mam nadzieję, że tak samo będzie z gameplayem. Zapraszam Was mega serdecznie na seans.
Moi drodzy!
Millenniums ago, there was a war between the human world
To bardzo źle zrobiłam?
Dobrze, już nagrywamy.
and the other, the underworld.
W takim bądź razie.
But somebody from the underworld woke up to justice and stood up against this legion alone.
Jakie mroczne.
His name was Sparda.
Alone. Nazywa się Spada. Nie mieli ze Spartą.
He reigned the human world and continued to preserve harmony
O tym samym pomyślałam przez chwilę, wiesz?
O, będę musiał nas chyba przestawić, bo napisy są na dole.
until his death. He became a legend, the legendary Dark Knight.
Stał się legendą.
Legendarny, ciemny rycerz.
Darth Vader. Oh no, no.
JM. I spadnie sobie teraz nagle z nieba. Puu!
Co to za...
I lady.
Dziunia se leci. Wylądowała.
Pa, jakie lądowanie. Miała lądowanie na czarną wdowę. Widziałeś?
Nie, no nie zrobiła tego pyk.
Prawie.
O, Devil May Cry.
To to jest pub? <laughs> Jeśli to jest pub, brzmi spoko,
Devil May Cry.
To nie jest pub.
I'm sorry, they closed at 9.
ale jeśli to jest jakiś hotel, to lipa.
No nie jest hotelem, przecież ma agencję swoją, demony.
Again, no password. I can't seem to get any real business.
O,
Jakby mi tak wjechała, to by dostała od razu buta.
Whoa,
To za drzwi
Nie mogła drzwi otworzyć?
slow down, babe.
zapłaci.
Babe, slow down.
Well, well, what do we have here? Nature calls?
Czego chcesz?
It's in the back.
Te okularki.
So, you must be the handyman who'll take any dirty job. Am I correct?
Dokładnie, Dante bierze każdą robotę.
Almost.
On nie gardzi.
I only take special jobs, if you know what I mean.
Jakie napięcie między nimi, ty.
You're the man who lost a mother and a brother to evil 20 years ago.
Seksowne bym powiedziała. A ona ma bardzo ciekawą stylówę.
The son of the legendary Dark Knight Sparta, Mr. Dante.
Matrixem inspirowana w stylówach miejsc.
Well, the way I figure it, in this business a lot of your kind comes around. And if I kill each one that comes, eventually I should hit the jackpot sooner or later.
Ta.
In that case, you should be used to this sort of thing.
O Jezu, jaki ty jesteś super, łomatko. <laughs>
Jeb go skopała.
Szybko go pokory uczy. O!
O! Ostrze wbite w klatę.
Zabiłam ja, jeszcze się nie zaczęło.
Are you really the son of the legendary Dark Knight Sparta? Didn't your daddy teach you how to use a sword?
Bez kiedy to się nie nauczył.
Oczywiście, że nauczył jako... Psychiczna, pewnie okres ma.
Time to go to work, guys.
The fuck? Co? Jak?
To taka super moc chyba. Legendy. A ona takiej chyba nie ma.
Even as a child, I had powers. There's demonic blood in me.
Podoba mi się to, że on to wie od razu, a w serialu tak nie było.
Thanks.
No, nawet nie musi odkrywać swojego przeznaczenia.
You were the first one to know about my vengeance.
To dobrze, że jest świadomy.
Looks like I'm getting closer.
Strzel!
Nie szczeli. Ma crusha na nią.
It seems that way, but I'm not your enemy. My name is Trish. I came here to seek your help, to put an end to the underworld.
What?
Jestem piękna, bo ściągnęłam okulary. Ej. O nie, on ma jej zdjęcie? Nie.
Tego matka jest.
To jego siostra?
Matka, ty jesteś głucha?
Ale ta laska jest podobna do jego matki, to jego siostra?
20 years ago, the evil of the underworld resurrected.
A nie wiem, ja gadam chyba po innym języku.
Yes, his powers were sealed by Sparta. He's attempting to gain control of the human world once again.
Trzeba Mundusa dojechać.
He has been preparing to open the
Damy radę.
Jak jesteś głucha, to ścisz tę słuchawkę.
gate on Malay Island.
Jestem głucha.
No, dobrze. Dobrze, Izunek. No loading.
Co, on piernął w te drzwi?
Nie no, uderzył mieczem.
A, dziwnie. Na przykucu?
The castle is above this cliff.
Przecież machnął. Jezu.
Let's go!
No ta se skoczy, a ja muszę jeść z buta, no.
What the fuck? Ja będę schodami popylać.
Dajesz, Izunka. Może być ciekawe doświadczenie dla ciebie. No idź. Się zastanawiasz. Tam coś było.
O!
Yellow Orb.
A skeleton. Okej. Przestraszony kamień.
Sacred, ty.
A, to jest ich więcej.
Święty. Boże. O, ja już wiem, dlaczego było spłakanie, że nie jest po polsku.
O, hyc do dziury.
No, zamek jest piękny, moi drodzy.
Piękny, tak, bardzo ładny.
Wersja HD w sumie spoko wygląda.
No, nie podoba mi się trochę... Dobra. Nie będę narzekać, Madagaskar miał gorszą kamerę.
Jak zwykle spłakanie o kamerę.
<laughs> Tak, Madagaskar miał gorszą kamerę.
Mission 1. No dawaj. Musisz otworzyć przeklęte drzwi.
Moja pierwsza misja. Przeklęte drzwi.
Ciekawa ta ściana.
A tu coś jest?
To ja wydaje mi się, że ty byś nigdy nie była graczem w tej epoce, bo to są gry z 2000.
Kolejny. Tym razem czerwony.
No.
To do skillów jest potrzebne.
Ta. Więc ty byś nie była mega fanem bycia graczem w tych latach, bo to nie były takie jakieś... No w sumie ty się gubisz w tych świecie teraz. Musisz otworzyć te czerwone drzwi.
Bam, bam, bam. Co on robi? Bam, bam, bam.
No nic, nie strzela, on nie traci amunicji chyba na marne. O, jak się odbił.
O! No fajnie, fajnie.
No i łazisz w kółko.
No bo jeszcze tu chcę zobaczyć, czy coś jest. Poznaję lokację, zwiedzam.
No dobrze, zwiedzaj.
Zwiedzam.
Tylko że jeszcze tak jakby ta gra polegała na lutowaniu, no to...
Słyszysz muzykę?
Ta. Słyszę la muzyka. No tam pewnie można zaskoczyć.
Pewnie trzeba tak jakoś...
No ale nie tak. Izuna, na logikę, kurde, no, na glebę.
A! Dobra, jeszcze raz. Taka sakralna trochę, nie?
No, raczej tak, nie?
Ja pójdę w tę stronę teraz.
O, tak.
Jezu, jak on skacze wysoko!
No.
Ej, tego się nie spodziewałam, ale to będzie niekontrolowane. Dobra, pójdę jednak w tę stronę. Zmieniam zdanie.
Ty takim skakaniem przy krawędzi to i tak fizyka tak nie działa.
Ale on skacze wysoko, ja mam szansę, mam potencjał.
No to się... Tylko musi od czegoś odbić. To jest...
A, że on jest tym czarodziejem czasu.
Watcher, kurde.
No. Witcher.
Ty jesteś jak Witcher. Jezu, nie!
No i fajnie. Aha. No co? Dobra, on będzie nam cofał czas. Marcin, co on będzie robił?
To trzeba później. Trzeba krew potworów jakąś dać mu. Nie wiem, nie widzę potworów. Cofałaś się, idź tam dalej.
Cofnęłam się.
Przecież to widać z daleka, jak jest kamera ustawiona.
No, ej.
No, tam na pewno się da doskoczyć.
Też mi się tak wydaje. Pewnie z tych schodów trzeba.
No ale to przecież on się odbija, odbi się od jednego pala do drugiego.
Ale... Jak od jednego pala do drugiego? Jeszcze tej umiejętności nie posiadłam.
Pokaż to, pokaż to. Bo tak to my dzisiaj nigdzie nie dojdziemy.
Co to znaczy odbić? Znaczy ja wiem, co znaczy odbić, w sensie jak to zrobić.
Mi się bije, okej. No dalej tak nie, ale on, czyli on się nie odbija.
On tak niby się odbija, ale on tak się odbija jak taki szaszłyk.
On tak bardziej do góry.
On się tak nie odbija tak, że od prawej do lewej, on się tak odbija jak taki szaszłyk, tak góra, dół, góra, dół, góra, dół na płasko. Taki wąż.
No dobra, to idziemy zobaczyć dalej.
Pewnie tam mu ogień trzeba. O, weź to walnij. Da się?
Nie, nie zepsujesz tego.
To, a spróbuj się po tym wspiąć na górę.
Po tym?
No.
Dobra, dalej.
Widzisz, umiesz. No i udało się, jesteś tam, gdzie powinieneś chyba.
Jestem? Chyba nie.
Nie, nie wiem. Pewnie na tą statuę trzeba ten ogień mu ukraść. Nie, trzeba tam.
Ale...
O! Prawie. Dajesz, byczku.
Czekaj. O Jezu, to skakanie.
On się nie łapie.
No nie, ale jak tak chciałem się jakby wybić z tego. W drugą stronę.
To chyba nie będzie takie łatwe.
No nie będzie. O Jezu.
No i on tak spada jak taka pół wykałaczka, jak taki kamień w wodę.
Nie, jak taki kłoda taka.
No, taka kłoda dosłownie.
Idźmy zobaczyć tamtą stronę, gdzie byłaś wcześniej, spadłaś. A coś tam się bije.
Y-iem. No dobrze.
To tak trzeba było chyba przejść, wiesz?
To jeszcze raz weź mi pokaż. Ale tam można było iść w prawo i w lewo, a ty nie poszedłeś.
Byłem w lewo, stamtąd przyszedłem. Tu widzę, że kompletnie brak orientacji, nie? Bo kamera lekko się obróciła. Grawitacja działa chyba tak i normalnie, że się wspinasz nagle, stoisz przed, a nie perfidnie przy, tak?
No tam nie byłeś.
No tak, ale tam tutaj też nie byłem.
I tu też nie byłeś.
Zbierajmy czerwone kulki.
No bo to o to chyba chodzi.
No nie wiem, pewnie jakiegoś skilla się odblokuje albo coś.
Po części. Pewnie tak, pewnie demoniczną moc.
Maybe.
A weź tam jeszcze to ten niebieski płomień skocz.
Ale to jest płomień tylko.
Jesteś pewny?
Tak, bo tutaj nawet nie mogę skoczyć dobrze.
Aha, no dobra. Ten, co ma oko na czole i myśli, że jest cool.
Dobra, masz. Więc myślę, że chyba wiesz mniej więcej, jak to zrobić.
Wbiegłaś. Czy on tak idzie zawsze? Czy coś trzymasz?
Nie, no to chyba zawsze idzie.
Wiedziałem, że się wyglebiesz tutaj, nie? On nie, on skacze w górę, on nie skacze wzdłuż. To musisz pamiętać. No, co robisz? To sam przeskoczył chyba, nie?
Nie, ja wcisnęłam.
Ale tu już?
Ja tu byłam.
No, byliśmy wcześniej, skoczyłem przez przypadek. Ty, ale tu chyba już nic nie ma. A jak tam wyżej?
A jak tam wyżej? No właśnie, bo to mnie zainteresowało, wiesz?
No dobra, idź dalej.
Ale to ja nie wiem, gdzie iść dalej, bo tu już jestem na najwyższym.
No to skacz dalej w prawo, no. No dobra.
Tu dalej nic nie ma.
To nie wiem, idź do tych drzwi czerwonych, no. Przy drzwiach czerwonych nie byłaś. Do drzwi czerwonych.
No dobra, idę do drzwi czerwonych.
Nie wiem po co, ale może coś wyskoczy. Trzeba jeszcze najpierw pamiętać, gdzie są drzwi czerwone.
A gdzie one są?
W lewo.
O! Znalazłam!
Weź to uderz. O. Widzisz? 45. Dajcie jakichś oponentów.
Teraz chyba będą.
Chyba jednak nie jeszcze. No walnij. O. O, niebieski, blue orb fragment.
Nice.
Musisz pewnie stanąć, żeby się otworzyło. A tutaj co zrobisz? Uderz. Fuck. No jak to otworzysz teraz?
Nie wiem.
Ta gra mnie zadziwia.
Co ja mam tu? Jak ja mam tu wejść według nich?
Uderz. No, drugą stronę. Okej, nie.
To nie tylko powietrze. Te kulki pewnie o czymś mówią. Coś tu trzeba zrobić.
Ale tu nie wygląda, jakby coś było. A tutaj przy drzwiach uderzyć możesz?
Tu?
No. A jakimś innym guzikiem się strzela? Nie wiem. Jak to zrobiłaś?
X-em.
Się za drzwi otworzyłaś po prostu.
Po prostu drzwi otworzyłam.
Yes. Ale widzę, że tutaj w tej grze mają podejście nie pokazujemy nic, jak się robi. No dobra, po co macasz? No idź tam w ten ciemny korytarz.
No idę. Ale schody!
Uuu.
Uuu! O, ciała. Dziękujemy Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało i zachęcamy Was do oglądania oczywiście kolejnego odcinka z serii Devil May Cry. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę, a także napiszcie komentarz i dodajcie otuchy, jak w tym odcinku poszło Izunce i JM-owi. Nie zapomnijcie o myju rączkach. Trzymajcie się, cześć!
Nie, nie.